Wierna żona to skarb. Należy trzymać ją w sejfie. No nie, ja nic nie mówię. Są takie żony, co czekają i dwadzieścia lat. Ale to mity, w dodatku greckie.
Już tyle lat Odys poza domem, niestety kompas w domu zostawił i teraz gdzieś błądzi po pustyni, rozmawia z echem pośród skał. A tu chłopaki dowiedziały się, że Odys bez kompasu i na podryw przychodzą. Lecz ja wierności muszę dochować, bo Odys strasznie kablem od żelazka naparza.
Chodź do kina!
Nie!
Kurde no!
Penelopa! Oh! Chodź na dancing!
Nie!
Kurde no!
Penelopa!
Nie!
Godzina szósta, minut trzydzieści, kiedy pobudka zagrała. Ja, mistrz Odyseusz, mądry i mężny, co dziesięć lat do domu wraca. Kolegów musiałem z wojny odprowadzić. A które z was to moja wierna i piękna Penelopa?
Wróciłeś wreszcie! Jam ci, Penelopa! Jam ci, jam ci!
Tyś mi, tyś mi?
Tak.
A to kto?
A to miejscowi podrywacze.
No kurde! Mogła powiedzieć, że hydraulicy!
Penelopa? Odsuń się. Odys, nie podchodź! Ja ci mówię, nie podchodź!
My sami? O, ty zmęczony jesteś! Pa, patrz!
Ała!
Masz za swoje!
Moja szczęka, zobacz!
Do widzenia, patrz, karata! Do widzenia!
Penelopa, nareszcie razem!
Odys, ile to lat się do domu wraca?
Długo, nie?
To ty się włóczysz z kolegami, a ja tu usycham z tęsknoty, jeść nie mogę.
My też bez zakąszania.
Odys, nie ujdzie ci to na sucho.
Penelopa! Herosa?
Ścierką.
<clears throat> No nie przy ludziach, kochanie.
Do kuchni! Ale!